Jadę teraz na lotnisko w Suvarnabhumi w Bangkoku. Ostatni dzień pobytu. Za kilka godzin wylot. I jadę taksówką, Boltem. Jest to najwygodniejszy sposób podróżowania. Oczywiście na duże odległości to i tak lepszy autobus, samolot czy pociąg, ale tak w okolicach kilkudziesięciu kilometrów to faktycznie taksówka, którą możemy ściągnąć sobie przez telefon i przyjedzie i zawiezie bezpiecznie. To chyba Bolt czy Grab, o, bo Graba też to mają, tylko że ten na przykład taksówkarz ma dwa telefony. Jeden obsługuje Graba, a drugi obsługuje Bolta, także o, ja zaraz pokażę. O, ten telefon po prawej obsługuje Bolt, a ten tutaj, o, czarny na środku obsługuje Graba. Także co kto ma akurat w telefonie, także nie ma problemu, czy cena jest ta sama i czy wezwiesz Graba, czy Bolta, bo Ubera tutaj chyba nie ma, także można zajechać na miejsce. Taki kurs 40 km kosztuje jakieś 10 dolarów. No, 11 może. Także nie jest źle. No, jedziemy. Jeszcze godzina jazdy. No, korki poranne, także trzeba brać zapas czasu jadąc na lotnisko. Ruch duży w Bangkoku. Że spokojnie godzina drogi będzie. Korek w Bangkoku. Na szczęście w drugą stronę. Do miasta wszyscy jadą do pracy, pewnie. Zapchane. Strasznie. Jestem już na lotnisku. Także na szczęście mój samolot nie został wykasowany. 12:55 do Singapuru, o, i potem do Berlina. Także wygląda, że wszystko się zakończy. Cała przygoda, cały wyjazd pozytywnie. Także Idę zobaczyć na stanowisku odprawy, jak to wygląda. Zjeść śniadanie jakieś. Jakby trochę czasu jeszcze zostało. O, tutaj są stanowiska B, C, C, D, pewnie E, G. Ja tam muszę iść aż do K. Na drugą stronę hali. Tak wygląda rano na lotnisku w sali odlotów w lotnisku Bangkoku Suvarnabhumi. Zjadę na dół, na jedynkę. Public Transportation, skąd wyjeżdżałem do Pattaya 3 tygodnie temu, coś zjeść, śniadanie i wracam później tutaj na czwarte piętro i winda przyjechała i mogę jechać. O. O. Number one? A, okej.
How wonderful would it be?
W odprawie mogę lecieć. Mam boarding karty na odcinek Bangkok, Singapur i Singapur, Berlin. Także o, kolejka się trochę ustawiła. Trochę ludzi doszło, ale szybko idzie. To jest sporo stanowisk czynnych, także nie ma problemu. Także idę na odprawę bezpieczeństwa i paszportową. No i za parę godzin wylot. O, raz, dwa, to 2,5 godziny.
How wonderful,
Kolejka do Singapur.
how wonderful would it be?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stanowisk. Także szybko idzie kolejka. Tak to wygląda z góry. W pozycji tutaj bramy kontroli bezpieczeństwa przede mną. O, widok na halę odlotu. I tam w tle kolejka Scoota.
Would it be? Yeah.
Ej, tutaj do D6 trzeba iść prosto. Cześć robot, jak masz na imię? Obok idzie robot z jakiejś planety Alfa chyba? Czy nie wiem. Powiedz, skąd jedziesz? I zjazd do D6. Między innymi od D1 do D8. I tam wzdłuż korytarza się idzie i aż się trafi do bramki D6.
I tak wyglądają miejsca w Scoocie. Trochę ciasno. Prawie jak w Ryanairze, także telewizora też nie ma. Za te pieniądze to trudno oczekiwać czegoś lepszego. I Berlin.
Ladies and gentlemen, welcome to Berlin. We would like to apologize for the late arrival of this flight.
A i tu jest 2 minuty drogi do terminala Berlin Brandenburg.